Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. Grupa nastolatków wyposażona w niebezpieczne narzędzia popisywała się na terenie pętli Górka Narodowa w Krakowie. Mieli ze sobą miotacze ognia, maczetę i pałkę teleskopową. Zdjęcia chłopców udających gangsterów obiegły internet. Teraz wszystkich szuka policja. Zarząd Transportu Publicznego w Krakowie opublikował zdjęcia z monitoringu zainstalowanego na terenie pętli Górka Narodowa. Grupa nastolatków w wieku około 15 lat rozrabiała przy użyciu niebezpiecznych narzędzi. Bójki, mini miotacze ognia, pałka teleskopowa, maczeta, próba użycia hydrantu i mycie obiektu gaśnicą. Czytamy na oficjalnym profilu Zarządu Transportu Publicznego w Krakowie. Jedna z uczestniczek spotkania robiła zdjęcia zakapturzonym kolegom, z których jeden trzymał maczetę. Policjanci szukają nastolatków. Prowadzone są czynności w tej sprawie na jednym z krakowskich komisariatów. Ustalamy okoliczności zdarzenia oraz tożsamość osób ze zdjęć. Wstępna kwalifikacja czynu to na ten moment uszkodzenie mienia, powiedział podkomisarz Piotr Szpiech, rzecznik Komendy Miejskiej Policji w Krakowie. Mamy XXI wiek, na takich obiektach jak ten węzeł systemy monitoringowe nie są nowością, a raczej standardem. Ktoś na wakacje będzie mógł pojechać najdalej na balkon albo do drugiego pokoju. Podsumował Zarząd Transportu Publicznego w Krakowie. Śląscy policjanci zajmujący się zwalczaniem przestępczości gospodarczej zatrzymali trzech mężczyzn podejrzanych o handel ubraniami i perfumami posiadającymi podrobione znaki towarowe. Do zatrzymania trzech obywateli Bułgarii doszło na targowisku w Lelowie, gdzie policjanci Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą Komendy Wojewódzkiej Policji w Katowicach prowadzili działania mające na celu przeciwdziałanie handlowi podrabianą odzieżą i perfumami. Mężczyźni w wieku 50, 63 i 64 lat sprzedawali na straganach ubrania i perfumy z podrobionym logo znanych firm. W wyniku podjętych czynności kryminalni zabezpieczyli ponad 1800 sztuk takiej odzieży. Łączna wartość strat poniesionych przez producentów została oszacowana na kwotę 275 tysięcy złotych. Mężczyźni zostali zatrzymani i osadzeni w policyjnym areszcie. W trakcie czynności procesowych przyznali się do winy. Śledczy przedstawili im zarzut wprowadzenia do obrotu odzieży z podrobionymi znakami towarowymi. Z uwagi na fakt, że podejrzani uczynili sobie z tego procederu stałe źródło dochodu, grozi im kara do 5 lat pozbawienia wolności. Była to już druga akcja przeprowadzona w tym miejscu. Latem 2023 roku w tym samym miejscu policjanci zatrzymali obywateli Bułgarii, którzy handlowali podrobionymi ubraniami.
Policjanci z Bemowa zatrzymali dwóch mężczyzn podejrzanych o posiadanie znacznej ilości środków odurzających i substancji psychotropowych. Te znajdowały się w pojeździe, którym poruszali się podejrzani. Obaj twierdzili, że nie wiedzą, do kogo należą znalezione substancje. Policjanci z bemowskiej patrolówki zatrzymali do kontroli dwóch mężczyzn poruszających się Hondą. Od razu wyczuli silną woń marihuany. Kierowca i pasażer zapewniali, że nie posiadają żadnych substancji zabronionych. W trakcie przeszukania pojazdu policjanci ujawnili za fotelem kierowcy kilkanaście torebek z zawartością różnych substancji. Obaj zgodnie twierdzili, że nie wiedzą, do kogo należą znalezione narkotyki. Mężczyźni w wieku 32 i 38 lat zostali zatrzymani, a zabezpieczone substancje przekazano do dalszych badań. Okazało się, że w torebkach znajdowała się marihuana, haszysz, mefedron i inne substancje psychotropowe. Śledczy zgromadzili materiał dowodowy. W prokuraturze rejonowej Warszawa-Wola podejrzani usłyszeli zarzuty posiadania znacznej ilości środków odurzających i substancji psychotropowych. Na wniosek prokuratora, decyzją sądu, podejrzani zostali tymczasowo aresztowani na 3 miesiące. Za to przestępstwo grozi kara do 10 lat pozbawienia wolności. Policja z Krakowa zatrzymała 38-letniego mężczyznę podejrzanego o zabójstwo dwóch osób, których ciała znaleziono na klatce schodowej w jednym z bloków. Jak nieoficjalnie ustaliła reporterka Polsat News, wcześniej podejrzany był bardzo agresywny. Około 7 rano w czwartek policja dostała zgłoszenie od świadka zdarzenia, że na krakowskiej Olszy znaleziono ciała dwóch osób w podeszłym wieku. Przekazał oficer prasowy krakowskiej policji Piotr Szpiech. Z informacji uzyskanych przez reporterów Polsat News wynika, że ofiary to kobieta i mężczyzna, którzy byli małżeństwem. Policja zatrzymała już podejrzanego o dokonanie przestępstwa 38-letniego mężczyznę. Z nieoficjalnych ustaleń wynika, że podejrzany był agresywny wobec mieszkańców osiedla Olsza i atakował ich, gdy próbowali go zatrzymać. Według świadków 38-latek był zakrwawiony. Niektórzy twierdzą, że leczył się psychiatrycznie. Motyw działania sprawcy na razie nie jest znany. Na miejscu wciąż prowadzone są czynności pod nadzorem prokuratora. Uczestniczą w nich policyjni technicy oraz grupa dochodzeniowo-śledcza. W tunelu drogowym Emilia na trasie S1 w Lalikach doszło do poważnego wypadku drogowego, w wyniku którego 5 osób zostało ciężko rannych. Do zdarzenia doszło w niedzielę, kiedy kierowca żółtego Mitsubishi jechał z prędkością 170 km na godzinę, mimo że dopuszczalna prędkość w tym miejscu wynosiła 50 km na godzinę.
Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad udostępniła nagranie z wypadku, na którym widać przebieg całego zdarzenia. W tunelu zderzyły się 3 samochody, w których podróżowało 10 osób. Skrajna brawura i nieprzestrzeganie przepisów drogowych, a także utrata panowania nad pojazdem przez kierowcę będącego pod wpływem alkoholu doprowadziły do tej dramatycznej sytuacji. 5 osób doznało poważnych obrażeń. Dwie kobiety, obywatelki Słowacji w wieku 34 i 17 lat, w stanie ciężkim zostały przewiezione do szpitala. Poinformował w niedzielę rzecznik Żywieckiej Straży Pożarnej kapitan Tomasz Kołodziej, cytowany przez Interię. Na miejsce zdarzenia wezwano śmigłowiec lotniczego pogotowia ratunkowego, który jednak z uwagi na warunki pogodowe nie mógł dolecieć. Po wypadku tunel został zamknięty do czasu usunięcia pojazdów oraz przeprowadzenia niezbędnych działań ratunkowych. Policja i służby ratunkowe apelują o zachowanie szczególnej ostrożności i przestrzeganie przepisów drogowych, aby uniknąć podobnych tragedii w przyszłości. W Żurominie problem z narkotykami i opioidami stał się niezwykle poważny, a jego tragicznym efektem jest śmierć już 100 młodych ludzi. W całym mieście na cmentarzu można znaleźć wiele grobów młodych osób, które zmarły z powodu przedawkowania. Mieszkańcy relacjonują, że jednym z najpoważniejszych problemów są narkotyki, w tym fentanyl. Fentanyl, który sieje spustoszenie w Stanach Zjednoczonych, dotarł również do Polski. Dotychczas z jego powodu zmarły 4 osoby, 3 w Żurominie w lutym oraz jedna w Poznaniu pod koniec zeszłego roku. Sytuację w Żurominie szczegółowo opisała stołeczna Gazeta Wyborcza. Jeden z mieszkańców opowiada: tutaj nie biorą narkotyków, bo nikogo na to nie stać, dlatego ćpają te leki. Jak szedłem do lekarza, to młodzi zaczepiali na ulicy. Pytali, czy poproszę doktora o tramal. Mieszkańcy wspominają, co działo się w Żurominie kilka lat temu. Narkomani siedzieli wszędzie na tych ławkach, mówią. Obecnie sytuacja się uspokoiła, ponieważ więcej policji patroluje miasto. Na cmentarzu znajduje się wiele grobów młodych osób. Jedna z kobiet mówi: on też przedawkował, on też. Przemysław, Patryk, narkotyki, narkotyki, narkotyki. Jeden z nauczycieli opowiada o tragicznych losach uczniów, którzy zmarli po zażyciu narkotyków. Dziś mogę powiedzieć, że to już około 100 osób, stwierdza. W 2015 roku Kurier Żuromiński pisał: od kilku lat pojawiają się w naszej gazecie klepsydry młodych żurominian. Umierają w wieku, kiedy mogliby zaczynać dorosłe życie. Znajduje się ich w klatkach, samochodach, w hotelach.
Gazeta opublikowała wtedy list otwarty do rządu i prezydenta. Pomóżcie nam, w niewielkim Żurominie na peryferiach województwa mazowieckiego umierają młodzi ludzie. Jesteśmy bezradni i nie wiemy, jak powstrzymać te krwawe żniwa. Od poniedziałku, 17 czerwca, Centrum e-Zdrowia monitoruje przepisywanie leków psychotropowych i narkotycznych, w tym opioidów jak fentanyl. Codziennie tworzony jest raport z tego monitoringu. W przypadku niepokojących wniosków raport trafia do Komendy Głównej Policji. Monitoring obejmuje poziom lekarzy i podmiotów medycznych, a dane pacjentów nie są przekazywane. Pierwszy raport minister zdrowia Izabela Leszczyna otrzymała we wtorek. Policja poinformowała w sobotę, że od stycznia 2022 roku do połowy kwietnia bieżącego roku zabezpieczono dokładnie 252 gramy fentanylu i jego pochodnych w Polsce. Ilość ta jest niewielka w porównaniu do około 21 ton środków odurzających zabezpieczonych przez policję w ubiegłym roku. W Polsce najczęściej do nielegalnego obrotu fentanylem dochodzi poprzez fałszywe recepty lub kradzież leku, który te substancje zawiera. Policja wskazuje również na to, że proszek lub tabletka mogą pochodzić z przemytu. W ciągu ostatnich kilkunastu miesięcy policja prowadziła 20 postępowań przygotowawczych związanych z fentanylem. W ich toku ustalono 22 podejrzanych. Policjanci zaznaczyli, że liczba tych postępowań jest marginalna w stosunku do całości rynku narkotykowego w Polsce. W samym 2023 roku policja wszczęła 37 728 postępowań w sprawie narkotyków. Niemiecka policja miała ponownie przewieźć migrantów na stronę polską i zostawić ich w naszym kraju. O sprawie poinformował w czwartek niemiecki dziennik Sueddeutsche Zeitung. Zdaniem gazety miało to dotyczyć nawet kilkunastu osób. Jeśli doniesienia są prawdziwe, to nie jest to pierwszy tego typu incydent. W piątek do sprawy odnieśli się prezydent Andrzej Duda oraz wiceszef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Czesław Mroczek z Koalicji Obywatelskiej. Według Sueddeutsche Zeitung do incydentu miało dojść w sobotnie popołudnie, 15 czerwca w Słubicach. Ciemnoszara furgonetka z czarnymi szybami podjechała na most graniczny między Frankfurtem nad Odrą a Słubicami. Czytamy w gazecie. Gazeta relacjonuje, że niemieccy policjanci ponaglali pasażerów i domagali się, aby z bagażami szybko przeszli przez most do Polski. Pojawia się zarzut, że w cieniu Mistrzostw Europy w piłce nożnej dochodzi do niedbałego postępowania ze strony Niemców i zajmuje to już najwyższe szczeble władzy. Czytamy.
W piątek o sprawę kolejnego przewiezienia migrantów przez Niemców zapytany został w Radiu Z prezydent Andrzej Duda. Nazwał te działania nielegalnymi i skandalicznymi. Jeżeli mamy rzeczywiście do czynienia z sytuacjami, że niemiecka policja swoim radiowozem przejeżdża granicę, korzystając z tego, że nie ma tak naprawdę kontroli granicznej i w ten sposób dokonuje pushbacku, czyli odwozi po prostu emigrantów do Polski, to jest to absolutny skandal, łamie wszystkie procedury, powiedział. Prezydent pytany o to, co zrobiłby na miejscu premiera Donalda Tuska, odpowiedział, że trzeba podejmować działania dyplomatyczne i twardą interwencję polityczną. To jest w bardzo złagodzonej sytuacji coś, z czym mamy do czynienia na granicy polsko-białoruskiej. W jednym i drugim przypadku mamy migrantów, którzy są pchani na granicę, tylko tutaj my tej granicy strzeżemy, bo wiemy, że to jest granica Unii Europejskiej i strefy Schengen, a tu mamy granicę przyjazną w ramach Unii Europejskiej, w ramach strefy Schengen, której nie strzeżemy w zaufaniu. Tymczasem ktoś nam tutaj przywozi, czyli siłą na nasz teren kieruje migrantów, mówił. Andrzej Duda, odnosząc się do kwestii ewentualnego przywrócenia kontroli granicznej na granicy z Niemcami, zwrócił uwagę, że ludziom bardzo źle kojarzy się przywrócenie takich kontroli. Ja bym wolał, żebyśmy uczynili razem z naszymi sąsiadami wszystko, żeby tych kontroli granicznych przywracać nie trzeba było. Nie trzeba będzie ich przywracać, jeżeli nasi sąsiedzi będą przestrzegali prawa, ocenił. Prezydent wyraził nadzieję, że wkrótce będzie rozmawiał z prezydentem Niemiec Frankiem Walterem Steinmeierem. Na pewno o tym wspomnę, zaznaczył. Do sprawy odniósł się także Czesław Mroczek z Koalicji Obywatelskiej, wiceszef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji. W moim przekonaniu jest to ewidentnie inna sytuacja. Trzeba przypomnieć, że Niemcy przywrócili najpierw wyrywkową, a teraz całkowitą kontrolę graniczną z uwagi na Mistrzostwa Europy, które odbywają się w Niemczech. W związku z tym, w ramach przywróconej kontroli granicznej nie wpuszczają wszystkich tych, którzy nie mają dokumentów do wjazdu na teren Niemiec. Tych odmów wjazdu na przestrzeni ostatnich miesięcy jest kilka tysięcy, powiedział w piątek w Radiu Plus. Wiceszef Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, dopytywany o tę sytuację, zaznaczył, że każde państwo ma prawo podjąć decyzję o odmowie wjazdu i nie musi informować o tym władz państwa, z którego następuje próba wjazdu. Jako Polska przywróciliśmy kilka miesięcy temu wyrywkową kontrolę ze Słowacją. W ramach tych działań też były przypadki odmowy wjazdu, dodał. Ten przypadek dotyczył mostu granicznego, więc Niemcy mają prawo nie wpuszczać do siebie tych, którzy nie mają żądanych dokumentów. Powiedzmy sobie jasno, w tej grupie, w której kilka tysięcy odmów jest za okres pół roku, najliczniejszą grupą są obywatele Ukrainy, którzy nie mają dokumentów, na przykład wizy w ramach Schengen, czy nie są objęci ochroną Unii Europejskiej, mówił Czesław Mroczek. Wiceminister dodał, że Niemcy mają prawo prowadzić kontrolę graniczną bezpośrednio na linii granicznej oraz 100 metrów od linii granicy.
Jednocześnie ocenił, że poprzedni przypadek, kiedy niemiecka policja przewiozła do Polski grupę migrantów, był bulwersujący. Tam służby niemieckie działały na terenie naszego kraju z naruszeniem procedur. To się nie może powtórzyć i w relacjach polsko-niemieckich to jest jasne, dodał. Portal Chojna24 napisał w piątek, że niemiecki radiowóz pojawił się w Osinowie Dolnym, z którego wysiadła rodzina migrantów, dwie osoby dorosłe i troje dzieci. Niemiecka policja pozostawiła tam pięcioosobową rodzinę Afgańczyków, którym odmówiono wjazdu do Niemiec. We wtorek komendant główny Straży Granicznej, generał dywizji Robert Bagan, rozmawiał z prezydentem Prezydium Policji Federalnej Niemiec, doktorem Dieterem Romanem. Po tej rozmowie Straż Graniczna poinformowała, że szefowie obu służb potwierdzili, że działania funkcjonariuszy niemieckiej Policji Federalnej nie odpowiadały przyjętym procedurom dotyczącym przyjmowania i przekazywania osób przez kraje sąsiednie, a sytuacja miała charakter incydentalny. Premier Donald Tusk poinformował we wtorek po powrocie z Luksemburga, że o incydencie niezgodnego z procedurami przewiezienia rodziny migrantów na teren Polski przez niemiecką policję rozmawiał z kanclerzem Niemiec Olafem Scholzem. Kanclerz Scholz zobowiązał się do szybkiego wyjaśnienia tej sprawy, dodał. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.